Czy jesteś gotowy współtworzyć życie swoich marzeń? Czy wiesz, że istnieje anioł, którego energia jest w stanie przekształcić twoje życie finansowe i otworzyć ścieżki do obfitości i spełnienia? To anioł Metatron, znany jako anioł transformacji i jeden z najpotężniejszych w niebiańskiej hierarchii. W tym filmie odkryjesz specjalną modlitwę zaprojektowaną w celu dostosowania twoich intencji do uniwersalnej energii i współtworzenia rzeczywistości dobrobytu. Metatron jest często kojarzony z boską mądrością i równowagą, a także jest duchowym przewodnikiem, który pomaga wyeliminować wewnętrzne blokady i wzmocnić wiarę w swoje zdolności manifestacji. Przygotuj się, aby dowiedzieć się, jak stworzyć sprzyjające środowisko dla tej praktyki i zrozumieć moc poświęcenia 21 dni na tę transformującą modlitwę. Co więcej, zobacz, jak ludzie, którzy zastosowali tę praktykę w swoim życiu, zgłosili niesamowite zmiany, od nieoczekiwanych możliwości finansowych po odnowioną jasność celu. Ale dlaczego Metatron jest tak wyjątkowy w tym procesie? I jak ta modlitwa może naprawdę wpłynąć na twoje życie? Zostań z nami do końca, aby poznać wszystkie szczegóły i otrzymać wskazówki, których potrzebujesz, aby zmienić swoją podróż. Moc współtworzenia jest na wyciągnięcie ręki, gotowy, aby odkryć, jak ją aktywować. Anioł Metatron jest wyjątkową postacią w niebiańskiej hierarchii, często opisywaną jako anioł obecności. Jest czczony jako strażnik boskich energii i pośrednik między planami duchowymi i fizycznymi. Jego pochodzenie, zgodnie z tradycjami kabalistycznymi, sięga proroka Enocha, który został przekształcony w anielską istotę po życiu w skrajnej czystości i oddaniu, i jest często kojarzony z uniwersalną mądrością, będąc odpowiedzialnym za przechowywanie i organizowanie zapisów wszechświata w tak zwanym rekordzie Akaszy lub w Księdze Życia. Jego funkcja wykracza poza granice materii, pomagając ludziom uzyskać dostęp do wyższych poziomów świadomości i zrozumieć ich prawdziwą misję na świecie. Związek Metatrona z dobrobytem jest bezpośrednio związany z jego energią transformacji. Pomaga on w usuwaniu energetycznych i mentalnych blokad, które utrudniają przepływ obfitości. Blokady te, często spowodowane ograniczającymi przekonaniami, takimi jak nie zasługuję na dobrobyt lub pieniądze są czymś negatywnym, są rozpuszczane przez działanie Metatrona, umożliwiając swobodny przepływ energii sukcesu. Podczas pracy z Metatronem często odczuwa się wzrost pewności siebie i jasności co do swoich celów. Metatron pomaga nam zharmonizować nasze intencje z energią wszechświata, wzmacniając moc manifestacji.
Jest to szczególnie potężne, gdy szukamy współtworzenia, stanu, w którym umysł, serce i działania są zsynchronizowane z większym celem. Inspirujący przypadek transformacyjnej mocy Metatrona dotyczy bizneswoman, która borykała się z poważnymi problemami finansowymi. Wprowadzając codzienną rutynę medytacji i modlitwy do anioła Metatrona, zgłosiła serię zbiegów okoliczności, które zaczęły wyrównywać jej życie zawodowe i osobiste. W ciągu zaledwie kilku tygodni zdobyła nowe kontrakty, które praktycznie uratowały jej firmę, a także doświadczyła emocjonalnej i duchowej odnowy. Według samej bizneswoman, energia Metatrona jest jak światło, które oświetla ścieżkę i pokazuje nam możliwości, które były ukryte przez nasze lęki i niepewność. Przypadki takie jak ten wzmacniają ideę, że łącząc się z Metatronem, nie tylko otwierają się drzwi finansowe, ale także osiąga się stan wewnętrznej równowagi. Jestem Rafael, zawsze dostarczam Ci transformujące treści, które pomogą Ci dostosować się do Twojego najlepszego ja. Jeśli ta treść rezonowała z Tobą, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film znajomym, którzy szukają większego dobrobytu i spełnienia. Aby jeszcze bardziej wzmocnić efekty tej modlitwy, wpisz w komentarzach: współtworzę mój dobrobyt ze światłem Metatrona. Zaczynajmy. Metatronie, najwyższy aniele boskiej obecności, stawiam się teraz przed Twoim nieskończonym światłem. Niech święta energia emanująca z Twojej niebiańskiej istoty otoczy mnie całkowicie. Proszę, aby Twoja obecność rozproszyła wszystkie cienie, które otaczają moje życie, aby Twoje skrzydła światła odpędziły lęki, które ukrywają moją prawdziwą moc. Otwórz portale obfitości i kieruj moimi krokami, abym kroczył z ufnością w celu, który Stwórca dla mnie zarezerwował. Potężny Metatronie, strażniku wiecznych zapisów, powierzam Ci moje najczystsze intencje. Niech każde życzenie zostanie przekształcone w ziarno światła zasiane w żyznej glebie wszechświata. Niech te nasiona zakwitną we właściwym czasie, przynosząc mojemu życiu żniwo dobrobytu, radości i spełnienia. Okryj mnie świętym sześcianem, symbolem boskiej doskonałości. Niech każda linia tego niebiańskiego emblematu wibruje w harmonii z moją istotą, dostosowując mój umysł, serce i ducha do nieskończonego przepływu stworzenia. Obym stał się świadomym współtwórcą mojej rzeczywistości, przyciągając wszystko, czego potrzebuję, by żyć w pełni. Metatronie, który zarządzasz równowagą między niebem a ziemią, pomóż mi zachować niezachwianą wiarę. Naucz mnie ufać mocy wszechświata, nawet gdy ścieżki wydają się ciemne. Obym dostrzegał możliwości tam, gdzie wcześniej były tylko wyzwania, a mój umysł był otwarty na rozpoznawanie codziennych cudów, które do mnie przychodzą.
Niech wszystko, co wyobrażam sobie z miłością i w co wierzę z wiarą, przejawia się w moim życiu z łatwością i wdziękiem. Pomóż mi rozpoznać, że zasługuję na wszystkie błogosławieństwa, że dobrobyt jest moim boskim prawem i że obfitość jest dla mnie dostępna we wszystkich obszarach. Wołam o Twoje przewodnictwo, Aniele Mądrości. Oświetl moją ścieżkę swoimi odpowiedziami, wyjaśnij moje wątpliwości i wzmocnij moją determinację. Obym miał odwagę zostawić za sobą to, co już mi nie służy i zrobić miejsce na otrzymanie błogosławieństw, które są już w drodze. Metatronie, Aniele boskiej miłości, naucz mnie żyć we wdzięczności. Niech moja dusza będzie zwierciadłem boskiej dobroci i niech dzielę się moim światłem z tymi, którzy mnie otaczają. Niech każdy mój krok ku dobrobytowi będzie również krokiem ku większemu dobru, przyczyniając się do bardziej sprawiedliwego, kochającego i dostatniego świata. Każdego dnia czuję coraz silniejsze połączenie z Twoją energią. Czuję, jak w moim sercu rośnie pewność siebie, a wątpliwości rozwiewają się jak mgła o świcie. Powierzam Ci, Metatronie, wszystkie zmartwienia, które noszę, aby mogły zostać przekształcone w narzędzia do przezwyciężenia. Niech moje życie będzie świadectwem hojności wszechświata. Że tam, gdzie kiedyś był niedostatek, teraz jest pełnia. Że tam, gdzie był ból, teraz kwitnie uzdrowienie. A tam, gdzie była niepewność, teraz znajduję jasność i kierunek. Jestem jednością z boskim światłem. Jestem kanałem dobrobytu, miłości i mądrości. Jestem pobłogosławiony wszystkim, czego potrzebuję. Dziękuję Ci, Metatronie, za bycie u mego boku. Dziękuję za przypomnienie mi, że jestem nieskończoną i nieograniczoną istotą, zdolną do współtworzenia życia w obfitości i spełnieniu. Tak jest, tak będzie. Amen. Włączając tę modlitwę do swojej codziennej rutyny, zaczniesz zauważać znaczące zmiany w swojej energii i światopoglądzie. Wśród głównych korzyści są duchowe zestrojenie, poczucie większego połączenia z boskim celem i uniwersalną energią. Większa klarowność i skupienie, pozwalające z łatwością identyfikować ścieżki i możliwości. Odnowiona pewność siebie, pomoc w przezwyciężeniu lęków i niepewności. Otwarcie drzwi finansowych, przyniesienie nieoczekiwanych możliwości i odblokowanie przepływów obfitości. Wewnętrzny spokój, poczucie równowagi i harmonii, które rozlewa się na wszystkie obszary życia.
Wpływ tej modlitwy wykracza poza płaszczyznę materialną. Zauważysz głęboką transformację w swojej istocie, tak jakby stare więzy zostały usunięte, aby zrobić miejsce dla pełniejszej, bardziej pewnej siebie wersji siebie. Oprócz przyciągania materialnego bogactwa, znajdziesz znaczenie w małych rzeczach, rozwiniesz wdzięczność i zbudujesz bardziej pozytywne i pełne nadziei spojrzenie na życie. Prawdziwe przypadki pokazują ludzi, którzy wykorzystali tę modlitwę jako punkt zwrotny, pozostawiając za sobą długi, lęki i ograniczenia, aby żyć z finansową, emocjonalną i duchową wolnością. Przekształcanie intencji w konsekwentne działania z energią Metatrona jest drogą do zaskakujących rezultatów. Jestem Rafael z kanału Divine Connection i jestem tutaj, aby pomóc Ci odnaleźć Twoją wewnętrzną moc i przekształcić Twoje życie. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj kanał, polub wideo i podziel się nim z tymi, którzy również szukają duchowej ewolucji i dobrobytu. Aby jeszcze bardziej zwiększyć swoje doświadczenie, wpisz w komentarzach: Manifestuję życie moich marzeń z boskim światłem Metatrona. Wszechświat Cię słucha. Chwyć swoją moc, zaufaj obfitości i pozwól Metatronowi oświetlić każdy krok Twojej podróży. Do następnego wideo, pocałunek światła.